Leniwce potrafią wstrzymać oddech dłużej niż delfiny. Niesamowite, ale prawdziwe. Stworzenia te potrafią tak mocno obniżyć tempo bicia serca, że wytrzymują dzięki temu pod wodą nawet do czterdziestu minut. W przeciwieństwie do ryb, delfiny i wieloryby to ssaki morskie, co oznacza, że nie oddychają pod wodą. W tej kwestii są bardziej podobne do nas niż do ryb, ponieważ mają płuca i oddychają powietrzem przez nozdrza. Kiedy przebywają pod powierzchnią wody, wstrzymują oddech i wynurzają się wtedy, kiedy zabraknie im powietrza. Delfiny mogą wytrzymać pod wodą do dziesięciu minut. Kaszalot wytrzymuje pod wodą do dziewięćdziesięciu minut, podczas gdy słoń morski bije rekordy wśród morskich ssaków i potrafi nie wynurzać się nawet przez dwie godziny. Istnieje na świecie osa tak malutka, że jest mniejsza nawet od ameby, a pamiętajmy, że ameba składa się z zaledwie jednej komórki. Jej ciało zbudowane jest podobnie jak ciało innych owadów, skrzydła, mózg, oczy i cała reszta, ale jest malutką wersją insekta, mierząc zaledwie dwie dziesiąte milimetra długości. Najmniejszym dorosłym owadem, jakiego znamy, jest owadziarka, zwana także wróżką. Samce nie posiadają skrzydeł, są ślepe i mają zaledwie sto dwadzieścia siedem tysięcznych milimetra długości. To nie przypadek, że każdy gatunek charakteryzuje się innym ubarwieniem i wzorem. Pomaga to zwierzętom wyróżniać się na tle innych, kiedy szukają potencjalnych partnerów do rozrodu albo wysyłają ostrzeżenia do drapieżników, że są jadowite, mając nadzieję, że drapieżnik zrozumie przekaz i da im spokój. Wyróżniamy także drapieżniki, które zasadzają się na ofiarę i czekają na dobry moment, na przykład tygrysy. Ważne jest dla nich to, aby pozostać w ukryciu, ponieważ kiedy ofiara zorientuje się, że jest obserwowana, obiadu nie będzie. Dlaczego tygrysy są pomarańczowe? Nam kolor pomarańczy kojarzy się z przedmiotami, które muszą się wyróżniać, na przykład z kamizelką odblaskową albo pachołkiem na drodze. Dla ludzkiego oka kolor ten zazwyczaj wyróżnia się na tle otoczenia, więc raczej szybko zauważyłbyś zbliżającego się do ciebie tygrysa. Ludzie mają jednak trójchromatyczną wizję barw. Kiedy światło wpada do twojego oka, dociera do siatkówki, cienkiej warstwy z tyłu oka. Aby przekształcić światło, siatkówka używa dwóch rodzajów receptorów – czopków i pręcików. Pręciki rozpoznają jedynie różnice w świetle i ciemności. Nie odpowiadają za widzenie barw. Przy słabym oświetleniu nasze oczy polegają głównie na pręcikach. Czopki odpowiadają za widzenie barw. Ludzie posiadają zazwyczaj trzy rodzaje czopków, reagujące na kolor niebieski, zielony i czerwony. Dlatego właśnie nasza wizja jest trójchromatyczna. Większość ludzi widzi podstawowe kolory razem z ich różnokolorowymi kombinacjami. Goryle i niektóre małpy widzą podobnie jak my, ale większość ssaków żyjących na lądzie, włączając w to koty, konie, jelenie i psy, jest dichromatyczna.
Siatkówka w ich oczach posiada czopki wrażliwe jedynie na zielony i niebieski. Kiedy ludzie dostają informacje jedynie od tych dwóch czopków, uznawani są za daltonistów, ponieważ nie potrafią na przykład określić różnicy pomiędzy odcieniami zieleni i czerwieni. Podobnie jest z ssakami lądowymi. Jelenie na pewno częściej padają ofiarą tygrysa niż ludzie. Dla nich futro tygrysa nie jest pomarańczowe, a zielone. Zielone tygrysy ciężej byłoby zauważyć, więc teoretycznie miałyby więcej jedzenia, ale ewolucja postanowiła jednak postawić na pomarańcz, który po prostu łatwiej jest wytworzyć. Jedynym zielonym ssakiem jest leniwiec, ale koloru swojego futra nie zawdzięcza naturze, a glonom. A do tego wstrzymuje oddech na czterdzieści minut. Woda w okolicach kół podbiegunowych potrafi osiągać bardzo niskie temperatury, szczególnie w niektórych porach roku. Żyje tam wiele ryb, ale nawet one muszą wtedy stamtąd uciekać, żeby przeżyć. Istnieje jednak wyjątkowa grupa ryb żyjących w Oceanie Południowym w pobliżu Antarktyki. Temperatury wahają się tam od minus dwóch do czterech stopni Celsjusza, czyli spadają poniżej temperatury, w której woda zamarza, ale rozpuszczone w niej sole jej na to nie pozwalają. Ryby te mogą przetrwać w takich warunkach dzięki glikoproteinom, które działają jak swego rodzaju naturalny odmrażacz. Glikoproteina to białko, które zapobiega formowaniu się kryształków lodu we krwi zwierząt i wspomaga jej naturalny przepływ. Zastanawiałeś się kiedyś, jak oddychają takie małe zwierzątka jak mrówki? Spróbuj otworzyć buzię i gardło, jednocześnie trzymając klatkę piersiową i przeponę nieruchomo. Przepona to mięsień, który oddziela jamę klatki piersiowej od jamy brzusznej u wszystkich ssaków i rozszerza się, kiedy oddychasz. Gdy to robisz, nie możesz wstrzymywać powietrza, ponieważ tlen mimo wszystko znajduje sposób, aby dostać się do twoich płuc, przynajmniej w takiej ilości, aby sprostać wymaganiom twojego ciała. Kiedy oddychasz, przepona aktywnie pompuje powietrze do wewnątrz i na zewnątrz twojego ciała. Gdybyś chciał bez niej przeżyć, potrzebowałbyś więcej niż jednego gardła i o wiele mniejszego ciała. Mrówki mają dziewięć lub dziesięć otworów na ciele zwanych przetchlinkami. Każda z nich połączona jest systemem rozgałęzionych rurek. System ten przypomina ludzkie płuca. Krew mrówek nie transportuje tlenu z rurek do reszty ich ciała, bo odpowiedzialne za to są rurki. Zakończenia rozgałęzień dotykają bezpośrednio membrany komórek. Coś takiego może funkcjonować jedynie u bardzo małych zwierząt. Kiedy długość ciała jest większa niż dwa centymetry, rurki są za długie i nie są w stanie rozprowadzić tlenu wystarczająco szybko. Można wymienić kilka powodów, dla których żyrafy mają długie szyje, mogą osiągnąć nawet dwa metry. Na pierwszy rzut oka wygląda na to, że ewolucja je w nie wyposażyła po to, aby dosięgały najsłodszych i najwyżej rosnących liści drzew. Inne zwierzęta mogą tylko pomarzyć o czymś takim, więc żyrafy nie muszą konkurować o najlepsze kąski.
Po jakimś czasie badacze zdali sobie jednak sprawę, że nie jest to jedyny powód. Uważają, że szyja może mieć znaczenie podczas walki samców żyrafy. Działa to na podobnej zasadzie jak u antylop, które podczas walki używają zębów, albo u jeleni, które używają swojego poroża. Im grubsza szyja, tym większe szanse na wygraną w walce. Niektóre insekty udają, że są martwe, kiedy w pobliżu jest drapieżnik. W pewnym badaniu naukowcy zaobserwowali owada z rodziny mrówkolwowatych. Udawał martwego przez sześćdziesiąt jeden minut. W jaki sposób miałoby to być pomocne? Powiedzmy, że jesteś w ogrodzie, gdzie widzisz mnóstwo podobnych krzaków owocowych. Podchodzisz do pierwszego z nich, zaczynasz zrywać i jeść owoce. Mmm, pycha. To takie proste, a do tego robisz to relatywnie szybko. Po jakimś czasie coraz ciężej jest ci znaleźć coś do jedzenia. Poza tym zaczyna to być irytujące, bo zabiera ci to więcej czasu niż na początku. Teraz musisz zdecydować, czy zostać przy tym krzaku, czy przejść do kolejnego i znów z łatwością zbierać owoce. Zakładając, że jesteś drapieżnikiem, a one są łakome, będziesz szukał sposobów na zjedzenie jak największej ilości w możliwie jak najkrótszym czasie. Oznacza to, że przejdziesz do kolejnego krzaka i zaczniesz zrywać z niego owoce. I tak bez końca. Badacze używają podobnej logiki, jeśli chodzi o ptaki i mrówkolwowate. Wygląda na to, że kiedy te insekty udają martwe, tracą czas drapieżników, co ma znaczny wpływ na to, jak rozwinie się ich sytuacja. Tym sposobem zachęcają drapieżnika do szukania jedzenia gdzie indziej, ponieważ drapieżnik nie ma czasu do stracenia. Udawanie martwego jest dobrym sposobem na to, by pozostać przy życiu. W zależności od gatunku młode ptaki spędzają od dziesięciu do trzydziestu dni w jajku. W środku nie ma powietrza, ale matka natura stworzyła idealny mechanizm, aby mimo to mogły oddychać. Kiedy młode piskle rozwija się w jajku, tworzy się w nim pusta, przypominająca worek membrana. To taki maleńki woreczek, który łączy się z drugą membraną i otacza piskle oraz żółtko. Jeden koniec połączony jest z pisklęciem, a drugi znajduje się blisko powierzchni skorupki. Sprawia to, że membrana pełni rolę tkanki płucnej i łączy świat zewnętrzny z układem krążenia pisklęcia. Większość zwierząt ma jedną parę oczu, ale istnieją gatunki, które mają ich więcej. Niektóre gady, płazy i ryby posiadają na szczycie głowy dodatkowe oko. Nie poprawia to ich widzenia, ale pozwala im lepiej poruszać się w słońcu oraz reguluje temperaturę ciała. Wiele bezkręgowców ma więcej niż dwoje oczu. Większość pająków ma ich aż osiem, ponieważ pozwala im to łatwiej dostrzec ofiarę.